Witam serdecznie, z tej strony Fit Farmer. Na początku odcinka przypominam Wam, że nadal do sprzedania jest u mnie Ursus trzy P. Cenę trochę zmniejszę, niech będzie to osiemnaście tysięcy do negocjacji.
This love is ill. I wish that it was different. Don't know what it is that made us so indifferent. We're drifting in the dark. Can we do better? Wish I could rewind back to the start. Can we do better than this? Better. You got me high, then drop me low. You got that something I can seem to let go.
Witam serdecznie, z tej strony Fit Farmer. Znajdujemy się tutaj na polu, na którym jest kukurydza, świeżo zasiana. Ja sobie ładuję kiszoneczkę z kukurydzy, tą piękną pryzmę, która została poryta przez dziki. No i dzisiaj pokażę Wam trochę naszych upraw, jak wyszła, jak wzeszła kukurydza, buraczki jak wzeszły, co robimy na łąkach. Trochę opowiem, pokażę, co. Nie będę taki. Pan Marek już tu zajechał, zaczepiamy kukurydzę. O, do tyłu. Okej, zabezpieczymy mu. Niech mo. Niech mo, pan Marek zabezpieczony. Panie Mareczku, wywalić oczywiście, że tak. Wąż se zaczepić. Z powrotem na podwórze, trochę poodgarniałem tą kiszonkę. Co tu u nas się dzisiaj dzieje? Jeden z pracowników rozwozi nawóz. Nawóz dajemy tylko na łąki. sto pięćdziesiąt kilo saletry na hektar. Wiadomo, e, e, trzeba to dać na trawy, na trawy zaznaczam. No bo lucerna, wiadomo, pobiera azot sobie z powietrza, więc e, broń Boże dawać azotu na lucernę, no bo wypali. To już z doświadczenia wiem. <laughs> Kto nie wypalił lucerny, ten nie wie, no. Lucerna z eteru bierze sobie ładnie azot i tak to wygląda. Tu już pasza przygotowana na dwa kolejne paszowozy. Pan Marek se idzie sypać.
Boczek żeśmy zrobili na sprężynie, żeby się łatwo zamykało, więc nawet wiekowy pan Marek jest w stanie od Niemki zamknąć sam bok. Dawaj! Pan Marek sobie jedzie, a my idziemy zobaczyć do wozu, jak się wymieszało. O! I to ja rozumiem. Takie żarełko, to ja rozumiem. Idziemy rozdać. Dobra. Wałeczek, gazik. Ładnie. Olej włączamy. Trzeba klapę podnieść. Cyk. No i lecimy z koksem. Rewersik. Ładnie. Dwójeczka, pyk. I lecimy. dwa osiemset jest pierwsza grupa. Pierwsza grupa żywieniowa liczy dwa osiemset. Tyle daje na koryto. Stado zostało podzielone na trzy grupy. Trzymamy się teraz tego bardzo rygorystycznie. Wprowadziliśmy żywieniowca na nasze stado. Trochę pozmieniał, aczkolwiek nie za dużo, no bo jakby my znamy swoje możliwości. Każdy żywieniowiec, to mój tata często mówi, każdy żywieniowiec jest mądry, ale łatwo się godo, nie? Bo to wiesz, łatwo się gada, daj więcej wytłoków, daj więcej śruty, tylko skąd te wytłoki załatwić, skąd tą śrutę wziąć, w jakiej cenie ona jest i tak dalej. Bo łatwo jest fajnie zbilansować dawkę, tylko weź to wszystko daj. Więc dostaliśmy jakby nowe wytyczne, trzymamy się tego, krowy ładnie się zaczynają rozdajać. Idzie to w dobrym kierunku, no i te trzy grupy żywieniowe po to były stworzone. Ja sobie jadę dzisiaj z pierwszą, mam delikatne opóźnienie, ale to nic, wszystko jest w normie, więc nic się nie dzieje złego, wszystko jest ok.
Eczka umyta, przygotowana do kolejnego rozsiewania nawozu i gra muzyka. Krota jak nowa. Znajduję się już przy tej pryzmie kukurydzy, przy mojej drugiej, tą, którą ja robiłem swoją metodą, czyli okrywałem dwoma warstwami, dwoma warstwami folii oraz ziemię na boki. Tutaj w przypadku tej pryzmy mamy rozmowę o zupełnie innej kukurydzy. Jest to kukurydza, która jest soczysta, jest to kukurydza pachnąca, jest to kukurydza, która aż samemu chce się ją zjeść. No i teraz co najważniejsze, w przeciwieństwie do pryzmy, którą tata robił i jej nie okrywał, hałda zepsutego to było ponad sto ton. W przypadku mojej pryzmy jest to na razie może z pięć ton i za dużo tu się nie wydaje, żeby było, ponieważ zobaczcie, jaka jest warstwa zepsucia. Warstwa zepsucia na tej pryzmie, widać to ewidentnie, to jest tyle. To jest pięć centymetrów, zobaczcie. Od góry zdejmujemy pięć centymetrów, pod spodem mamy ładną, piękną, zakiszoną kukurydzę. Tylko taka warstewka, taka warstusia się zepsuła kukurydzy i tu już pod spodem tatu, to tutaj to już jest nawet ładne. Nawet nie śmierdzi. Więc ogólnie ta pryzma wyszła o wiele lepiej. Gdyby nie dziki, powiem wam, byłby sztos. Ale tak jak, tak jak żeśmy rok temu robili, zrobiłem również trzecią pryzmę, która jest przykryta przy, przezroczystą folią, no i szarą, grubą na wierzch. Myślę, że ta pryzma wyjdzie najlepiej i będzie zero odpadu. Co wy sądzicie? Możecie napisać w komentarzu. No widzę to, co pewnie u was wszystkich w Wielkopolsce, czyli... Czyli to widzę. Widzę to. Suchy pioch. No ale co z tym zrobimy? U nas w okolicy, yy, w tym w okresie od czasu jak zrobiliśmy trawy, minęły w sumie, minął tydzień od czasu jak skończyliśmy robić siano kiszonkę, raz spadł deszcz i był to taka, była to taka ulewa, że ledwo złapało milimetr. A tutaj mamy naszą uprawę buraka. Burak też jakoś się trzyma, powschodził, jak widzicie, ładnie. Pięknie to wygląda sobie. Elegancka uprawa, jak mo- moim zdaniem jest cudownie. Burak jest elegancki, trochę liście się zwijają, bo jest susza. Ale mam nadzieję, że w końcu tą suszę W końcu tą suszę przepolimy jakimś konkretnym deszczem, bo nie widzę tego, jak to tak będzie szło. O, tu mamy kamień, to od razu zabierzemy, żeby się chłopaki potem nie męczyli. I tak to se leci. Kamień zabieramy. E, przyjaciele, teraz jeszcze taki temat, który chciałbym poruszyć, a mianowicie zdecydowałem z ojcem, że już nie bierzemy żadnych takich, e, powiedzmy, wątpliwych usług, które po prostu już wypadają z obiegu i nie wyrabiają się sprzętem. No bo jak wiecie, jeżeli ktoś świadczy usługi, to albo robi to porządnym sprzętem, albo tego nie robi w ogóle. Jeżeli ktoś robi usługi sprzętem, który się cały czas psuje, gospodarz traci setki tysięcy złotych. A usługodawca będzie powtarzał, jutro też się ukisi, jutro zrobimy. Jutro to jest gówno, a nie. To tak nie działa, niestety. To tak ogólnie tłumaczę, rzecz biorąc, na, na zasadzie usług, więc albo masz usługę konkretną, przyjeżdżasz i robisz, a jak masz sprzęt taki, który wjeżdża na pole i po pięciu hektarach jest i potem tydzień przerwy, kiepsko. Więc farmerek już tu zaczął załatwiać konkretną ekipę, ponieważ drugi pokos na sianokiszonkę, drugi pokos na sianokiszonkę zrobimy sobie z pięćdziesięciu sześciu hektarów naraz. Więc jeżeli ktoś tu przyjedzie, no to ma sens tu przyjeżdżać, no bo jest to ponad pięćdziesiąt hektarów. Nie przyjeżdża tu na pięć hektarów, więc szukam konkretnej ekipy. Dwie już mam takie. Będziecie bardzo, bardzo, bardzo zaskoczeni. Ale i jedną z ważniejszych kwestii, jeżeli chodzi o branżę usługową, też są naprawy, no bo czym wygrywają niektóre firmy z drugimi? Bo mają swój serwis, swoją naprawę. No i teraz co? Przecież jak ktoś ma maszynę nową, serwisowaną w serwisie, to ja też mam nowe maszyny. Dzwonię na serwis i co jest? Panie Sebastianie, wie pan co? Za dwadzieścia dwa dni mamy czas. A ja wtedy mówię, świetnie. To niech pan już części zamówi, bo pewnie części po dwudziestu trzech dniach pan mi powie, że trzeba czekać części trzy miesiące kolejne. Na przykład, to jest taki przykład, jeden z wielu. Więc wygrywają ci, którzy mają sami naprawę. Swój warsztat, swoje części, znają się na tym. Więc to nie jest tylko tak, że masz maszynę i jedziesz. Bo jak się spierdzieli, to wtedy właśnie poznajemy, czy ta usługa jest dobra, czy ta usługa jest rzetelna. Po tym, jak się coś spierdzieli. Bo jak się coś spierdzieli i usługa machnie ręką i powie, czekaj sobie, panie farmer, i tak się ukisi, no to ja za taką usługę osobiście ja nie zapłaciłbym ani złotówki. Bym powiedział, dobra, no mordo, połowa mi się nie ukusiła, no to pech, no. Widzisz, no, no, no nie ukisiła się, no. No.
Podsumowując dzisiejszy odcinek, trochę pokazałem, jak wyglądają nasze uprawy, trochę wam pokazałem, jak wygląda kukurydza, co robimy na łąkach i tak dalej. Ale fajny temat dzisiaj się po, jakby podjąłem się fajnego tematu, uważam, a mianowicie te usługi. I zobaczcie, łatwo się mówi, słuchaj farmer, kup. Ktoś tam mówi, dobra, kup przecież usługi, to jest świetna sprawa. No to teraz wytłumacz mi dlaczego. Dlaczego dzieje się tak, dlaczego dzieje się tak, że ten usługodawca robi usługę, załóżmy, sieczkarnią, wozem samojezdnym. No nie jest to, nie jest to tajemnicą, że jak kupimy coś nowego, no to to chodzi, tak? Rok, dwa, trzy, cztery. Zależy jak eksploatuje maszynę, rozumiemy się. Jeżeli ktoś robi sto hektarów rocznie, nie zużyje tak samo maszyny jak ten, co robi pięćset rocznie, oczywiście. No i teraz tak. Skoro jest to tak super e, zarobkowy zawód, skoro taka mamona leci z tych usług, wielu z was mi tłumaczy, to dlaczego ci usługodawcy, jeżeli już zakupią ten kombajn czy sprzęt, jadą tym sprzętem dwadzieścia lat? I zaznaczam, piętnaście lat nic się nie dzieje, a potem następne pięć, już ostatnie, czy dziesięć ostatnie lat maszyny, to jest orga, orka po ugorze, przyjeżdża gość, no zepsuta, zaczyna znowu jechać, znowu zepsuta, zamawiam kolejną firmę, przyjeżdża gość, przejeżdża dosłownie pasek trawy, o, zepsuta. No przecież takie to są biznesy, czemu se nie kupił nowej? Przecież to są takie, takie, taka pęga to jest, to jest taka pęga, że ja, jakbym miał taką pęgę, to bym se kupował co pięć lat tą maszynę nową. Przecież po co ona ma się psuć? Dlaczego ci usługodawcy jeżdżą starym, rozklekoconym sprzętem? Bo chcą jeszcze więcej wyjąć? Milionów, tak? Miliardów czy, czy co? Bo ja nie rozumiem. To ja wam powiem, jak jest. Maszyna już jest zużyta, że jęzor, o, e, jęzor ma po same giry, ledwo jedzie to gówno, ledwo zbiera, ledwo tnie. Ten traktor, co z tą maszyną jest, sro olejem dalej niż widzi. No i taki sprzęt przyjeżdża na usługę w cenie, która jest konkurencyjnej firmy nowym sprzętem. Tak nie może być. I to jest taka krótkie podsumowanie na temat usług, na temat sprzętu, na temat kupowania, na temat zużywania i tak dalej. Ja przyznaję rację, bo to nie jest tak, że ja tego nie rozumiem. Wielu z was często jakby przekreśla farmera i tutaj moje, moje gospodarstwo rodzinne z tym rozwojem, no bo mówicie bardzo często właśnie o tym rozwoju, o tych sprzętach i tak dalej. Ja to rozumiem, bo to nie jest tak, że ja tego nie rozumiem. Ja to rozumiem doskonale i to nie jest nic nowego i to nie jest żadna bomba światowa. Jeżeli już kupisz ton, ten sprzęt, to trzeba Kolejnego traktorzysty, porządnego, młodego, żeby umiał ogarniać sprzęt. Ja bym musiał się w to zaangażować, czy tata, żeby załatwiać ludzi do usług. Myślicie, że to nie jest y, y, robota? To jest bardzo dużo roboty. Oczywiście odpowiadam, tak, można by było, mógłbym się tym zająć, kupić maszynę, ru- ruszyć z usługami. Mam jeszcze media, to w ogóle reklama już jest na samym starcie. Może kiedyś, czemu nie? Ale to nie jest łatwy chleb, to nie jest tak, jak się wydaje co nie jednemu, że przyjeżdża kombajn i bierze tysiąc złotych za zboże i ty jeden z drugim myślisz, że on dziewięćset złotych zarabia. No, jak zarobi sto pięćdziesiąt, to jest huk. Tym miłym akcentem chciałbym podziękować za odcinek i widzimy się w następnym. Hejo!